Yeah, right.
Cosmo, czy masz problemy ze swoim... No wiesz z czym?
Czuję się jak palan.
A to moja pupa!
No dobra, dobra, założę jakąś bieliznę.
A kiedy jednak wrócisz, postawię ci pałę!
Musisz tak głośno mówić?
O, wybacz nam. Trochę wczoraj przesadziliśmy.
Spróbuj do mnie zadzwonić.
Nie żałuję papieru, bo i tak chodzę do kuwety.
<laughs> Ładny widok, Turner.
Ej, przez ciebie popuściłem!
Mamo, nie pytaj dlaczego, ale muszę to wsadzić tacie do spodni. I życzę sobie nie być już kiblem! Myślę, że jesteś słodziutki.
Obcy! Obcy z przestrzeni kosmicznej! To znaczy, schudła
Mogę robić, co mi się chce! Jestem wolny! Timmy! Muszę siusiu! Ups, już nie muszę!
Timmy, najwyższy czas pogadać trochę o czymś, co my wróżkowie nazywamy różdżki i skrzydełka. Widzisz, kiedy mama wróżka, no i tata wróżek kochają się i to bardzo mocno.
Cosmo, nie! O tym kiedy indziej.
O tym też nie było mowy, ale bardzo mi się podobało.
O rety, ale tutaj jest ładnie.
To boli.
Chciałeś balony czy silikony? Zatrzymam je.
Ty wchodź.
Ja nie wchodzę, ty wchodź.
Ty wchodź.
Ja nie wchodzę.
Ale teraz mamy cały ranek, żeby robić to, co nam się żywnie podoba.
Myślisz o tym samym, co ja?
O, tak.
A wsadź sobie tego węża.
A może najpierw plecy?
A tutaj postawiłbym puchar, gdybym go miał!
Mamo, zostaniesz moim tatą.
Cześć, Pysiu Misiu, nie zapomniałaś o czymś?
O, tak!
Nie. No i kotku, nie jedz tyle, popsujesz sobie apetyt.
A, co za ulga!
Wystarczy, młodzieńcze! Dobrze wiesz, że nie wolno zmuszać taty do piszczenia jak baba.
Tuńczyk z niespodzianką. Ta niespodzianka smakuje jak karma dla kota.
Jestem dziewczyną!
Jesteś zbyt surowy dla Timiego.
Jasne, bierz jego stronę.
Każdy psychoanalityk dawno by się załamał.
No amount of therapy will ever make this moment okay.
Wraca!
Jesteś poszukiwany we wszystkich Stanach oraz w okręgu Columbia!
Timmy Turner, jesteś poszukiwany przez FBI.
Hej! Byliśmy pierwsi!
Moje spodnie!
Och, przeszedłeś już bez nich, kotku.
No tak.
To nie jest twoja wina, Kamyku, ale... Wybieram jego!
Ach tak, więc wiecie, co myślę?
Kogo to obchodzi? Jesteś teraz babą?
Podać panu deser?
Zależy, którymi drzwiami pan wszedł.
To nie jest buldożer! A to nie przypomina karmelków! I jakim cudem skojarzyłeś to z Łowcami Duchów 2?
Tajnym składnikiem jest stopa.
Przypatrz się, Dinkleberg!
Budyń.
Powiedziała bu, a potem dyń.
Nie krzycz na mnie za to, że krzyczę na Cosmo, bo krzyczy na ciebie! To ty na mnie nie krzycz, że krzyczę na ciebie, bo krzyczałaś na Cosmo, który krzyczał na mnie! Nie krzycz na mnie, że krzyczę na ciebie, bo krzyczałeś na mnie, że krzyczałam na Cosmo, który krzyczał na ciebie!
Nie krzycz na niego, że krzyczał na ciebie, bo krzyczałaś na niego, że krzyczy bla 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 bla!
Nie mogę zacząć, kiedy na mnie patrzycie. Nie możemy przestać patrzeć, dopóki nie skończy.
Ja jestem goły w sklepie z komiksami!
Pozwól mi go pomacać.
Słucham pana.
Co? Przecież wszyscy tak robią.
Ekstra! Nie jesteśmy brytyjscy!
Jak mogłaś obciąć rybką palce?
Obawiam się, że nigdy nam nie powie, kto to pukał, ale moją życiową misją będzie się dowiedzieć!
Ej, synu, zabierz sofę z garażu.
Nie mogę spać! Śnią mi się koszmary o twoim wielkim, tłustym zadku!
Mama Kosma, twoja ukochana teściowa.
Ojej! Przecież nie wolno wchodzić ci na takie strony.
Ale to mój nauczyciel!
Cóż, raczej nie wygląda w tym dobrze.
Znaleźć swój głos.
Ja idę jako twoja mama.
A ja jako twój tata!
A ja idę prosto na leczenie.
Nie dyskryminuj mnie! Ja udowodnię, że mężczyzna może dorównać urodą kobiecie.
Ja się wypnę!
Mogę pożyczyć strzykawkę?
Jasne, maleńka.
To przez ciebie nie mam przyjaciół!
No dalej, Dinkleberg!
Spodnie są dla frajerów.
Hej! Na okładce jest portret chłopca! To coś dla mnie!
Użyjmy tego! Moja awaryjna lina spod pachy!
A, U, A, U, A, U! A, U. Chciałbym mieć latarkę.
Cosmo może być głupi.
Chyba nie będę potrzebował sztucznych wąsów ani przewodnika, gdzie się ukryć w Meksyku.
Jesteście aresztowani!
Mówiłem, żebyś nie wchodziła do męskiej toalety. Szybko! Przyklej te sztuczne wąsy! Weź mój ołówek.
Weź mój ołówek!
Powinnaś być młodsza.
Na wielką żuchwę mojej matki. Kogo nazywasz synkiem?
A niech mnie! Cóż to za wielce fascynujący zapach? Ależ to ty! Pachniesz jak skunks! To róż, mieszanka bieli i czerwieni, czysta kobiecość, nie ma nic wspólnego z polowaniami!
Klatka, a klatka, ciasno ciemno też! Klatka, a klatka, nie wydostaniesz się! A, niech ktoś zaśpiewa! Nie chcę, by zjadł mnie krokodyl! To był cyniczny żart!
A tam są wredne psy.
Timmy, na dole jest policja!
A teraz schowam się we własnych spodniach. Szybko! Który z was, barany, wystrzelił torpedę w moim kierunku? Przestań za mną łazić!
No dawaj, słodki dziupeczku!
Nie jesteś mis nastolatek, jesteś starą rurą! Nic to, przynajmniej bogatą.
Znowu pudło! Wydałam wszystkie pieniądze na krem na zmarchy i transfuzję krwi!
Co?
Wy tu sobie gadacie, a ja zamierzam całkowicie zmoczyć tego kota.
Rany Julek, uważajcie, urwisko!
Powiedział urwisko? Siedzimy w śmieciach!
O, moje drugie jelito!
Młody człowieku, co to ma znaczyć? Wiesz, że do północy została minuta?
Panie tato Trixie, to wygląda na szaleństwo, ale muszę dostać się do pokoju pańskiej córki w ciągu następnych 60 sekund! Hej! Porysowałeś mi
Byłeś goły na basenie! <laughs> Goły!
Ach, co mi tam?
Ignoruję cię. Powiedziałam, że cię ignoruję. Przestań ignorować to, że cię ignoruję!
<laughs> Wanda, to chyba najbrzydsza sukienka, jaką kiedykolwiek widziałem. Czyżbyś utyła? Bardzo utyła?
Przykro nam, że zraniliśmy wasze uczucia.
I kości, i głowy, i skórę.
Nie ma problemu.
Lubię ciacho!
Skoro mowa o uldze, cokolwiek robicie, nie pijcie ponczu! Patrz, mydło!
A, gdzie?
Nie wchodź, jestem goły!
Ha! No to już po tobie!
Masz nie zwracać uwagi na umieśnionego wróżka za zasłoną prysznicową.
On ma rację! Niektórzy wyglądają strasznie bez makijażu. Nikt jeszcze nie widział Kosma bez błyszczyka i cienia na powiekach. Wygląda strasznie!
Ej, to nasza tajemnica, ale minę masz dobrą. Tak trzymaj, kochana, idealnie, doskonale. Brawo, brawo, mała, super, pięknie.
Zgubienie dziecka to najlepsze, co nam się dotąd zdarzyło.
Mamy dziecko?
Nie cierpię czyścić kocich kuwet. Żwirek zapachowy, nigdy więcej nie dam się nabrać!
I jak pójdziemy do łazienki?
Czy to przez te słodycze można tak utyć?
Chyba nie.
No, nareszcie żyjemy w świecie, w którym nikt się nie nabija z trochę przygrubego człowieka.
No, do zobaczenia jutro!
Cześć, jestem Timmy.
Timmy?
Carly?
Pamiętasz, jak skakałeś po łóżku z modelkami?
To ten sen, w którym zapominam włożyć majtki. Super!
A to jeden z tych słodkich snów, w którym Timmy mnie znów ratuje. Nic nie słyszę, bo zakradam się do więzienia!
Nie wiem, za kogo mnie brałeś, ale nie będę się zadawać z byle jaką małpą. Jak się lepiej przyjrzeć, to nie jest byle jaka małpa.
Postawiłeś za mnie piątkę?
O matko, posikałem się!
Bądź bohaterem, nie sikaj w majtki!
Kosmo, a skąd ty wytrzasnąłeś ten gaz?
Jak to skąd? Z obiadków! Gońmy go! Mam na sobie sukienkę.
To nie był hot dog, to był pies dog.
Sedes, sedes, sedes! Hipołeb?
Siadanie na mnie to śmierć.
Zachowanie ryb! Zachowanie ryb!
Jej, to jest lepsze niż jedzenie!
Drzwi.
Zatopiłeś ją aż 9 razy? A gdzie ja byłam, kiedy to robiłeś?
Mam sekretne życie, o którym nawet nie masz pojęcia.
Och, Wando, jesteś największą
katastrofą mojego całego życia!
Hurra! Śmieciarka, śmieciarka! Co to ten mózg, o którym mówisz?
Kochamy tę twoją galaretkę, Mark!
Yeah.
Jak będę miał naoliwić jeszcze jednego, on żyje pod tym mosteczkiem?
I love a good race.
Well, we think all races are good, man.
We don't judge.
Wait, I only got one of those, you know.
He could turn Uranus into... Oh my gosh! We gotta stop him!
No buts.
I can't let Timmy play with anything that dangerous or that close to a butt. I lie a lot, I cheat in school, I'm scared of cows, fluffy and cool. I pick my nose when no one looks. I wipe it on your history book!
He said butt 3 times!